Cześć, cześć! Sylwek z tej strony, witam Was wszystkich serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj zaproponować komiks Niepamięć absolutna autorstwa Antoniego Serkowskiego i Mariusza Pitury. Jest to mroczna wizja przyszłości, wizja przyszłości, w której technologia, zaawansowana technologia, sztuczna inteligencja stwarzają poważne zagrożenie dla cywilizacji, dla ludzkości. Ten motyw jest dosyć często stosowany i właśnie chociażby sam tytuł Niepamięć absolutna, co pierwsze kojarzy się z pamięcią absolutną. Może ten tytuł jest przewrotny, może jest to celowy zabieg, aby skojarzyć ten tekst kultury z innym. I na ile udany jest ten tekst kultury na tle innych tekstów, które mówią też o antyutopii, o dystopii. Przekonamy się w dalszej części tego materiału. Na początek spójrzmy na samą okładkę, która wita nas iście w niepokojący sposób. Mamy tutaj pewnego człowieka, który spada w otchłań. Na tle mamy gruzy miasta. Mamy tutaj taką pomarańczową smugę. Smuga, która dla mnie jest pewną formą właśnie pamięci, pamięci utraconej. I scena, która tutaj jest, niestety pokazuje nam coś niepokojącego. Spójrzmy na opis. Już teraz nie pamiętasz numerów telefonów, pinów, urodzin, prawda? Na szczęście w przyszłości te i wszystkie inne rzeczy pamiętać będą za nas maszyny ze swoją wspaniałą pamięcią absolutną. Tylko co, jeśli pewnego dnia maszyny się zepsują? Niepamięć absolutna to epicka wizja przyszłości, w której z lenistwa oddaliśmy technologii wszystko, co ludzkie, nawet nasze emocje. Samolubny policjant Vincent postanowił nie dzielić się z maszynami wszystkim i jedną ludzką emocję zachował dla siebie – gniew. Zobacz komiks, poznaj historię nierównej walki człowieka z cywilizacją, kto wyjdzie zwycięsko z tego starcia. Co jeszcze istotne, to dla Antoniego Serkowskiego i Mariusza Pitury Niepamięć absolutna jest debiutem. I sprawdźmy, w jaki sposób się spisali obaj panowie. A debiut wygląda, w moim przekonaniu, dobrze. Pierwsze strony to jest dla mnie taki prolog. Widzimy pewien napad na bank. Przed bankiem mamy policjantów i złodziej wziął za zakładników matkę z dzieckiem. Niewiele mają czasu, policjanci starają się uwolnić zakładników i do akcji wkracza robot, który szybko rozwiązuje tę sprawę. Wszyscy są zadowoleni.
Świetna robota, ale niestety zakładniczka. I na tym się urywa ten epizod, ten początek. Mamy kontakt wzrokowy między cyborgiem a chłopcem. Chłopcem zakładnikiem, który trzyma zakrwawionego pluszaka i te niesamowite oczy. Następnie jesteśmy przerzuceni do roku dwa tysiące sto pięćdziesiątego szóstego. Oto historia wydarzy się naprawdę. Nie wierzycie? Dożyjcie i sprawdźcie sami. No, mamy tutaj przytyk do nas, taki z przymrużeniem oka, bo kto dożyje i kto sprawdzi. I mamy tutaj przedstawioną cywilizację przyszłości, jakże mroczną, ale też i jakże znaną właśnie z innych tekstów kultury. Nowoczesna cywilizacja wykształciła nowoczesną technikę, która pomaga człowiekowi w codziennym życiu. Oczywiście od tego jest technologia, aby ona pomagała, ale tutaj mamy mocne wyeksploatowanie robotów, maszyn dla potrzeb ludzkich. Człowiek w sumie jest tutaj panem, który nic nie musi robić. Nawet policjanci nie mają co robić. Więc poznajemy tutaj głównego bohatera, policjanta, który wie, że sprawy rozwiązują się same. Zresztą jakie sprawy? Tu nie ma żadnych spraw do rozwiązania. Co istotne, to jest pozytywna wizja w pewnym sensie, ponieważ od siedemnastu lat nikt tu nie zginął. Jednakże policjant trzyma w sobie awersję do technologii, pewne zastrzeżenia, więc ten gest, który tutaj pokazuje, to on, on się z nim nie rozstaje, ale w pewnym momencie coś się dzieje. Najważniejsze wynalazki w mieście zaczęły znikać. Nie w wyniku wybuchu czy katastrofy. Po prostu przestały istnieć. I to jest mocno niepokojące, ponieważ zaczęły znikać nawet i całe budynki. Najpierw znika pierwszy żywy budynek w mieście, potem oczyszczacz ciemnej materii, wreszcie największa elektrownia dźwiękowa. Czy to zamach? Początek buntu robotów? I wreszcie ludzie muszą wziąć się do roboty. Dokładnie cztery milisekundy później sprawa trafia na policję. Zgodnie ze starą tradycją, najpierw do policjanta człowieka. I myślę, że akurat z tym motywem ja zakończę swoje opowiadanie. To są początki, to są początki tej historii. Reszta jest na kilkudziesięciu stronach opowiedziana. Warto zapoznać się z tym problemem samemu. Co się takiego zadziało, że nagle nawet budynki zaczęły znikać? To jest aż wręcz nieprawdopodobne. I nasz gniewny policjant Vincent postanawia wziąć sprawy w własne ręce. I co się z tym zadzieje, to mówię, to trzeba już samodzielnie odkryć. Nie chcę wam psuć zabawy. Poznajemy tutaj też i naukowców. Trafiamy do pewnego miejsca, w którym testuje się roboty.
Patrząc na te karty, co przykuło moją uwagę, to świetne ilustracje. One mnie się tutaj bardzo podobają. One są wykonane naprawdę rewelacyjnie. Zobaczcie sami, ile jest tutaj szczegółów, jak tutaj włożono wiele wysiłku, aby ilustracje przyciągały wzrok, aby nie były uproszczone, aby oddać charakter tej fabuły. W moim przekonaniu ilustracje prezentują bardzo wysoki poziom i to zasługuje na uznanie. Kolejną ważną cechą tej książki jest to, że pomimo naprawdę bardzo ciekawej wizji świata, to tej książki nie polecam młodszym czytelnikom, ponieważ tutaj praktycznie non-stop są wulgaryzmy. Z wiadomych względów. No, skoro mamy tu głównego bohatera gniewnego, to epitety, one tutaj się pojawiają naprawdę bardzo, bardzo często. Być może nawet tutaj gdzieś już to zauważyliście. Zakończenie historii jest dla mnie świetne. O to chodziło. Ja lubię taką formę zakończeń, lubię taką formę finałów, które zostawiają sporą dozę refleksji, sporo do przemyślenia nad tym, dokąd nasz świat zmierza. Pomysł na znikające budynki jest to ciekawa wizja, która nie do końca do mnie trafiła, nie do końca do mnie przemówiła, ale rozumiem ją. No, ten element fantastyczny mocno mnie zaskoczył i chyba wolałbym jakieś inne rozwiązanie. Mamy też i fajną galerię na końcu. Mamy szkice i jest ich naprawdę dosyć sporo. Jest fajnie też stylizowane, jakby spalony papier, to też ma swoje uzasadnienie, nie będę zdradzać. Dobrze, tak prezentuje się Niepamięć absolutna. Książka, komiks, który oczywiście polecam. Świetny debiut moim zdaniem Antoniego Serkowskiego i Mariusza Pitury. Ja z pewnością będę obserwować, czekać na kolejne ich propozycje. Niepamięć absolutna, komiks, który może nas skłonić do zastanowienia się nad sobą, nad przyszłością, ale też i komiks, który opiera się na pewnym schemacie, ale pomimo tego schematu to potrafi też i zaskoczyć. Tyle ode mnie. Dzięki serdeczne za wysłuchanie mojej wypowiedzi. Koniecznie dajcie znać, co wy sądzicie, jeżeli przeczytaliście, jakie jest wasze zdanie i trzymajcie się. Do zobaczenia do następnego razu. Cześć, cześć!